Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Tomb Raider z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Jesteśmy w poziomie City of Vilcabamba. Mam nadzieję, że tutaj nie wprowadzę Was w błąd, ponieważ tak przesłuchałam się z poprzedniego odcinka. Jezu, ja tak chrzanię czasami takie głupoty. Yy, I tam z tymi sekretami to tak namieszałam, ale w adnotacjach mam nadzieję, że mniej więcej sprostowałam sytuację. Mam nadzieję, że tutaj takich wpadek nie będzie. No zobaczymy. Dobra, co my tutaj mamy? Pamiętam ten level. I pamiętam też, że tu był jakiś misiu, a tu... <gasps> O Boże! Tak, pamiętam, że tu był jakiś misiu i misiu na mnie... Ej, no kurde, felek. A już myślałam, że w tej grze mnie nic nie zaskoczy. Wiedziałam, że był misiu, ale kurczę, nie pamiętałam, że w momencie, kiedy tu wchodzę. Mhm. Niedobry misiu. Tu już chyba nic nie ma. Zobaczymy, czy tutaj czegoś też nie było. Na pewno pieski. Znaczy, co jest z tymi pieskami? Wilki, wilki, dziewczyno, wilki. Pieski a wilki to różnica. Nic tu nie ma? Jak to? Tak się zorientowałam w poprzednim odcinku, że prawie w ogóle nie sejwowałam. No, wypadałoby tutaj troszeczkę częściej zapisywać. Jezus Maria! No ja nie wiem, co, co mnie to tak zaskakuje ostatnio. Przecież kurczę, tyle razy w to grać i nie pamiętać. Ach, zawał. Dobra, ja może sobie zasejwuję, bo za chwilę potracę wszystkie apteczki. Tam miałam jeszcze stare sejwy pozapisywane, bo grę mam zainstalowaną już od jakiegoś czasu, ale niech sobie będzie. Najpierw może wskoczymy do tego basenu, niżeli tą dźwignię pociągniemy.
Tu wiem właśnie, że będą w sumie związane z tym basenem dwa sekrety. Nie chcę wyprzedzać, ale zobaczmy najpierw tutaj jedno. Tutaj jest ukryta wajcha na sto procent, na milion procent. Okej. A zaraz tutaj wrócimy. Już nie pamiętam, czy kto, ktoś tutaj był, czy nie. Mamy sekret. Także pierwszy sekret zaliczony. W tym levelu są trzy sekrety, tak samo jak w poprzednim. Okej. Okidoki. Wracamy się. Pojemne ma płuca ta nasza Lara. Nie powiem. <laughs> Już bym się dawno utopiła. Dobra, mamy otwartą klapę. Kolejny sekret. I na razie, jeżeli chodzi o ten etap tego poziomu, to by było na razie tyle sekretów. Następny będzie troszeczkę dalej. Dobra. Gdzie to jest? Tam jest ta dźwignia. Lecimy. Okej. Mhm. Mhm. Dobra, tu sobie zasejwujemy. Więc ta muzyka jest piękna. Dźwięki po prostu mistrzostwo świata. W ogóle cała muzyka z Tomb Raidera. Od jeden do trzy bardzo, bardzo mi się podobała muzyka, ale jedynka to już szczególnie.
No, gdzie jesteś, nietopirku? Może się tam gdzieś zawiesił. U góry. Zdążymy wziąć sobie kluczyk. I tutaj mamy, o proszę, artefakt. Jak to się tu, o, jak to się nazywa? Coś mi tutaj mamy Silver Key, Gold Idol. Kurczę, ale tutaj tych nietoperzy, a nietoperzy. No nie wierzę, no. Dobra, save. I idziemy dalej. Mamy klucz, który musimy umiejscowić w odpowiednim, w odpowiednim, w odpowiednich drzwiach, w odpowiednim zamku. Co my tu mamy? A tutaj nie będzie żad-, nie będzie żadnych znajdziek. Pokazać mi to. Jeszcze słyszę chyba jakiegoś nietoperza. Leci, leci, leci. Dobra, mamy kluczyk. Dobra, ja sobie zapiszę. Nie chciałabym tu stracić dużo H P. Dobra, mamy dwa wilki ubite. Czy tu coś gdzieś było? Chyba nie. Tu mamy coś? Nie. Okej, ubiliśmy wilki. Teraz tak. Tam mamy trzy, mieliśmy trzy wejścia. Jedziemy najpierw w ten. I teraz tak, co my tu mamy?
Tutaj nie będę nic mówić, bo muszę się wsłuchać w tą piękną nutę. Poczekamy chwilę, bo boję się, że jak pociągnę dźwignię, to już muzyki nie będzie. A to jest taki balsam dla uszu. <laughs> Piękne. Tak myślałam właśnie, że muzyczka zniknie. Gdzie tu trzeba było? Aha, tutaj. Dobra, tu mamy amunicję do shotguna. Dobra, gdzie dalej? Gdzie dalej? Tu jeszcze była apteczka. Trochę tego tutaj mamy, to dobrze, bo nam się to na pewno w późniejszym etapie bardzo przyda. Tu mamy zamknięte, teraz tu się nam otworzyło. Mhm. Może save. Kurczę, głośno dzisiaj, tak na dworze. Jeżeli jakieś coś, co, jakieś dźwięki się nagrają dziwne, to bardzo Was za to przepraszam, ale nie, nie dam rady siedzieć przy zamkniętym oknie, bo jest taki upał. A do reszty też dzisiaj było mega burzowo. Ale jeśli mam być szczera, to jeżeli chodzi o temperaturę, to raczej nic to nie dało. Dalej jest gorąco, mega. Jakieś ptoszyska mi latają. Nie no, ten to, Tomb Raider jedynka ma naprawdę, ma coś, ma taki klimat, no, no ja nie wiem. To niby wszystko jest już tak stare, takie do tyłu, jeżeli chodzi o grafikę. No ale naprawdę, no jeżeli chodzi o większość gier y, dzisiejszych czasów, no to Tomb Raiderek y, bije na głowę i to wiele tytułów. Saving, dobra. Aha, trochę przesadziłam.
Dobra. Prawie byłoby. Tu nam biega niedźwiadek. Ale może się nim później zajmę, bo najpierw trzeba by było wypłynąć tutaj. Wpłyniemy najpierw tutaj, ponieważ chyba u góry jest bodajże dźwignia, którą musimy pociągnąć. Może uda nam się go zabić z góry. Pamiętam, jak byłam mała, to się tak strasznie tych niedźwiadków tutaj bałam. Kombinowałam. Wchodziłam do basenu, wychodziłam z basenu, strzelałam. I trochę mi zajmowało ubicie tego niedźwiadka. Damy radę z góry czy nie? Ale mówię, że kombinowałam, jak byłam mała, a teraz też kombinuję. <laughs> Gdzie jesteś? Je... Co? Jak on tam wlazł? Widzieliście to? To jest w ogóle możliwe? Ale jaja. A czy się, no jest to możliwe, no Boże, są schody, to, to niedźwiadek sobie wszedł do góry, ale ja nie wiem, czy tak, y, czy to było możliwe kiedyś, żeby on w ogóle z tej, z tego dolnego poziomu tutaj się przedostał. Ale jazda. No i gdzie są te zwłoki? Leży. Hmm. No powiem wam szczerze, że jestem w szoku, że on tutaj wleciał. Szok. Szok. W zasadzie nie wiem, po co jest ta dźwignia. Aha, zatrzymuję tę siekierę. Ale po co? Skoro my tam nie musimy wracać. Tu gdzieś był sekret drugi. I nie wyjdę stąd bez tego sekretu. O, chyba tu. Znaczy się drugi. No widzicie, znowu. Znowu, znowu to samo. Trzeci sekret. Jezu. Co ja, co ja mam z tym liczeniem? Nie jestem taka zła w sumie z matematyki, ale do, do trzech potrafię liczyć. <laughs> Dobra. Już nie chrzanię, bo zaś będę gadać pierdoły. Jak będę później odsłuchiwała te audio, to zaś się za głowę chwycę. Save, bo chciałabym skoczyć na główkę, a nie chciałabym, żeby to był, nie chciałabym, żeby to był fail roku. No, a prawie i by był. Prawie. To nie tutaj. Po drugiej stronie musimy włożyć nasz e, artefakt kluczyk.
Gold Idol. I to już będzie na pewno koniec tego levelu. Tak jest. Trzy z trzech sekretów. To nas najbardziej z tego wszystkiego <laughs> interesuje. W takim razie dzisiaj to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, że byliście ze mną i oglądaliście. Jeżeli Wam się podoba, to łapki w górę. I dziękuję i zapraszam do następnego odcinka. Cześć!